Witam was na moim kanale. Dzisiaj jest trzydziestego pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Jutro jest pierwszy luty. I dzisiaj trochę wam nagram z obrządków. No nowy film musi być. Na początku dałem tutaj kurom. No odejdź kurka. Dałem kurom żar-, żarcia. Zobaczcie, ile tam jeszcze są. I kaczkom. A oto największy kogut nie żyje. Dzi-, dzisiaj chyba padł w nocy. Inne koguty go kurcze powaliły. I teraz będzie królem kogutów ten kogut albo taki biały. Zobaczymy, ten, który większy, to będzie dla mnie królem już. Tym gołębiom tutaj dałem górniakom. I w tym gołębniku też dałem. To dałem przed filmem tym gołębiom, żeby filmu nie przedłużać. Jeszcze wam pokażę tutaj białoloty, siwe gołębie pocztowe, które się parują. Yy, to są te gołębie, to jest samiec, to samica. I oni się tutaj parują i też zaraz dam im jeść i, jeść i pić. Ogólnie kurom miałem dzisiaj dawać teraz, y, trochę, y, kukurydzy, ale kukurydzę dawałem wczoraj. Nie, przedwczoraj. I dzisiaj dam, dałem już pszenicę, bo oni pszenicę też uwielbiają. Kukurydzy też, ale chyba przepadają za, bardziej za pszenicą. Tutaj na górce tędy będę musiał wejść po drabinie i wejść tutaj i tam do środka i dać pocztowym. Nie wiem, kiedy wam to nagram, ale tam może jeszcze dzisiaj to wam nagram. To dam pocztowym tutaj tym gołębiom. Tutaj jest czternaście sztuk gołębi pocztowych. Dobra, ja jestem na dole. Gołębi tutaj, w oborze na dole. I dam teraz gołębiom tym. O tutaj właśnie na oborze tą drabiną będę musiał wejść. I tam jest słoma, a tu obok gołębie, bo tam zrobiliśmy dla pocztowych. Tutaj były Japońce ryby, ale tutaj zamarzło, więc oni poszły do obory, żeby nie zamarzała wo-, woda. I już są w stawie, bo brat pojechał, wpuścił ostatnio, parę dni temu. Tych Japońców było cztery lub pięć sztuk. Ja postanowiłem, ja powinienem ogólnie nagrywać filmy o tak, taką perspektywą, a nie tak. Ale inne filmy może będą tak nagrywane.
I teraz ogólnie y, będę musiał zastanawiać się nad kupnem kamery, bo nagrywam ciągle z telefonu, a na gospodarstwie by się przydała fajna kamera, żeby jakoś było dla was lepiej to nawijanie te filmy. Teraz postawię sobie e, drabinę. Jestem tutaj na górze, tutaj jest y, słoma. Teraz idę tutaj do gołębi. Jestem tutaj u pocztowych. Tak to tutaj wygląda. Tu jest o foborze na górze. O, pocztowe. Trzeba było po drabinie wejść. O. Siedzą. I to jest czternaście sztuk. Cztery pary są. Ładne pocztowe. Tutaj zaraz wymienię wodę, ale to już po filmie. Tutaj widzę pszenica jest, ale dosypię to już za dwa dni się tej pszenicy nie będzie dawać. Bo to pewnie starczy. No to dobra. W cztery minuty już mamy filmu. Ja będę kończył. Cieszę się, że mamy film. Więc jeśli spodobał Ci się film i o, widziałeś go do końca, zostaw łapkę w górę, subika ze dzwoneczkiem i komentarz fajny. I lecimy po, po sto subskrypcji, po więcej subów. Dobra, to siema!